2 maja 1982 roku w wojnie o Falklandy Malwiny brytyjski atomowy okręt podwodny Conquarior zatopił argentyński krążownik General Belgrano. Podczas wojny o Falklandy Brytyjczycy ogłosili akwen w promieniu 200 mil morskich od wysp strefą całkowitej wyłączności. Chociaż argentyński okręt znajdował się poza strefą, został uznany za zagrożenie i zaatakowany. Krążownik został trafiony dwiema torpedami i zatonął. Rozbitkowie pływali na tratwach przez około 40 godzin, nim zostali znalezieni przez okręty argentyńskie i statek chilijski. Zginęło 321 marynarzy i dwóch cywilów przebywających wówczas na pokładzie. Uratowano 770 osób. General Belgrano był pierwszym okrętem zatopionym przez okręt podwodny z napędem atomowym.